Szanowni Państwo, bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie tutaj, aczkolwiek czas ograniczony do 20 minut będzie sprawiał, że będę mówił pewnymi hasłami tylko. Chciałem też zaznaczyć, że to, co będę mówił, pewne tezy wysuwał czy poglądy, opierają się nie na źródłach, na dokumentacji polskiej, ale staram się bazować na tym, co wyprodukowano w języku ukraińskim. Czyli po prostu chcę na to zwrócić uwagę, bowiem nie zawsze po prostu uważamy, że to, co właściwie Ukraińcy piszą, jest dobre czy mądre. Staram się z tego wyciągnąć nieco inne wnioski. I na koniec chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Otóż teraz taki jest bardzo duży natłok sprawami kresowymi, sprawami wołyńskimi, ludobójstwem. Często występuje i często pytają nas, zwłaszcza starsze osoby i ofiary żyjące jeszcze, skąd mamy nie tylko tyle siły, ale i odwagi, aby o tych pewnych rzeczach mówić. I często powołujemy się na naszych różnych mistrzów czy ludzi, którzy nas tego uczyli. Przed kilku laty, gdy zostałem przyjęty do Instytutu Pamięci Narodowej jako jedyna osoba duchowna, tam pracuję jako pracownik etatowy, wtedy właśnie ówczesny dyrektor i prezes późniejszy powiedział, że mamy głosić tylko prawdę. I właśnie ten mój dzisiejszy wykład chciałbym zadedykować nieżyjącemu panu Kurtyce, profesorowi Kurtyce, jako temu, który uczył nas prawdy i podkreślał, by tę prawdę właśnie mówić. Proszę Państwa, ludobójstwo, które dokonało się na terenach II Rzeczypospolitej, tylko gwoli pewnego przypomnienia podam, że obejmuje ono Wołyń, a więc teren województwa wołyńskiego i tak zwaną Małopolskę, którą Ukraińcy nazywają Hałyczyną. Równocześnie też chcę podkreślić, że no pewne też takie zjawiska, które nazwiemy ludobójstwem czy też rzeziami, miały miejsce w Dolinie Sanu, w Lubelskiem, na Polesiu, na Chełmszczyźnie. A więc niech dla nas termin Wołyń i Kresy Wschodnie będą pewnym takim tylko hasłem wywoławczym, bowiem problem ludobójstwa dotyczy jakby nieco szerzej i wiemy też, że pewne zjawiska były za kordonem. Problem, czy ludobójstwo, czy nie. Odwołuję się tutaj do Konwencji Organizacji Narodów Zjednoczonych, artykuł 2, Rafał Lemkin wyraźnie w 1977 roku to określił. Jest zabójstwo członków grupy, spowodowanie poważnego uszkodzenia ciała, rozmyślne stworzenie dla członków grupy warunków życia obliczonych na spowodowanie całkowitego lub częściowego zniszczenia fizycznego, stosowanie środków, które mają w celu wstrzymanie urodzin w obrębie grupy, przymusowe przekazywanie dzieci członków grupy do innej grupy, czy też przesiedlenia itd. Myślę, że jeśli używamy słowo ludobójstwo, nie mamy wątpliwości. Takiego terminu, takiego słowa nie znajdziecie Państwo w literaturze ukraińskojęzycznej. Jest to konflikt, jest to wojna, w której ginęli cywile. Tak opatrznościowe tłumaczenie powoduje, że nie znajdujemy i chyba przez dłuższy czas nie znajdziemy, mimo wielu rezolucji, mimo wielu określeń, mimo pewnego nawet takiego poprawności politycznej, nie znajdziemy właściwego porozumienia. Tak przynajmniej wygląda to ze strony ukraińskiej. Jeśli chodzi o początki nacjonalizmu ukraińskiego, to nie doszukujmy się ich na razie gdzieś tam w XVII czy w XVIII wieku. Chciałbym zwrócić uwagę na dwóch wybitnych ojców ukraińskiego nacjonalistów, zarówno Doncowa, jak i Konowalca. To właśnie oni wypracowali pewien schemat, zwłaszcza Doncow, który w swoim opracowaniu Nacjonalizm określił, że na pierwszym miejscu w tym nacjonalizmie ukraińskim należy postawić wolę. Ja przypomnę, że tryzub ukraiński właściwie czytany to jest właśnie słowo wola. Odniosę się też do pewnych partii politycznych, którzy tę wolę mają zapisane. Co to znaczy u Doncowa wola? Wola to znaczy pragnienie posiadania czegoś za wszelką cenę. Podkreślam, za wszelką cenę. Drugim hasłem była siła. Wola musi mieć siłę. Trzecie to jest przemoc. Czwarte to ekspansja. Dalej, taką siłą motoryczną nacjonalizmu ma być fanatyzm, bezwzględność i nienawiść. Fanatyk uznaje za swoją prawdę to, co inni nie mają przyjmować. Dalej pojawia się także moralność, nowa moralność, która jest niemoralnością religijną, jest etyką ukraińską. I stąd w drodze prostej to, co głosił Doncow i to, co głosił Konowalec, pojawia nam się kolejny element tej składanki genezy nacjonalizmu, to jest dekalog ukraińskiego nacjonalisty. Kiedyś z moim kolegą, będąc na Ukrainie, założyliśmy się, kto z nas znajdzie prawdziwe hasło dekalogu. Myślę, że dla osób tutaj zgromadzonych, bez względu na opcję religijną, tak powiem ogólnie, słowo dekalog jest jednoznaczne. To słowo wiemy, co oznacza. Jest to 10 Bożych przykazań. Idąc właśnie w niewielkim miasteczku, Kamionka Strumiłowa, obecnie Buska, pytaliśmy młodzież, taką w wieku 15, 17, 18 lat, co to jest dekalog.
Pięć osób zapytanych, jedna powiedziała nie wiem, cztery odpowiedziało dekalog ukraińskiego nacjonalisty. Pierwsza wersja jest tutaj zaznaczona na czerwono. Punkt siódmy, czyli siódme przykazanie. Nie zawaha się dokonać największej zbrodni, kiedy tego wymaga dobro sprawy. Nienawiścią i bezwzględną walką oraz podstępem będziesz przyjmował wroga twego narodu. Jeżeli w takiej opcji religijnej wychowywani są właśnie młodzi Ukraińcy, czego dalej szukać? W 1993 roku podczas uroczystości przejmowania kościoła Świętej Anny w Lwowie przy ulicy Janowskiej, jeden właśnie z duchownych grekokatolickich recytował po kazaniu, tam gdzie jest credo, wierzę w Boga Ojca, w tym miejscu, tam recytował właśnie ten dekalog. Jeśli to będziecie zachowywać, Kościół będzie wasz i będzie wolna, samoistna Ukraina. Powtarzane są te słowa wielokrotnie. Oczywiście Bandera i inni odwoływali się do właśnie w środowiskach kombatanckich zawsze, czy Gonta, czy Żeleźniak, a później także inni jeszcze tam będzie jeszcze Iwan Podkowa i tak dalej, będą właśnie wymieniani jako wzorce, jako bohaterowie narodowi, jako ci, którzy dali przykład, jak mamy walczyć o wolną, niezależną Ukrainę. Wiemy jak. Mordować poprzez rzeź, poprzez ludobójstwo, to jak to było właśnie przynajmniej w Umaniu. No i oczywiście przejdźmy teraz już może do tych bezpośrednich takich ważnych działaczy, bowiem właśnie ci kombatanci odwołują się już w okresie wojny do Bandery, do Klaczkiwskiego, do Szuchewycza czy do Melnyka. Oczywiście będziemy czytać w polskiej literaturze fachowej, dobrej, że były pewne frakcje OUN-B, OUN-M, że właściwie część się wycofała. Tak, rzeczywiście były takie różne frakcje, natomiast wszyscy oni mówili jednym głosem. Jakim głosem? Ma być wolna Ukraina. Do tego jaka wolna, my za chwileczkę jeszcze dojdziemy. To właśnie czy Bandera, czy Klaczkiwski w oparciu zarówno o dekalog ukraińskiego nacjonalisty zaczęli prowadzić różne działania mające na celu stworzenia właśnie tej pełnej, wolnej Ukrainy. I brakowało jednego lepiszcza. Tym lepiszczem miała być religia. Dlatego też, po pierwsze, to są współcześni kombatanci. Proszę zwrócić uwagę na mazepianki, na te właśnie czapeczki, które noszą. Wszyscy się dziwią, co to jest za czapka. To jest czapka polskiej szlachty, polskich szlachciców, która podczas polszczyzny była zrywana razem z głowami z ciał polskiej szlachty i zakładała sobie czerń ukraińska.
Zaczęto tworzyć nową religię. Jaką religię? Właśnie religię przeszłości, a więc religię kombatantów, gdzie zwróćcie Państwo uwagę, że Stefan Bandera niesiony jak w procesji niejako, jego portret. Zresztą tutaj nie jest tajemnicą, że nie udało się rozpocząć procesu beatyfikacyjnego Stefana Bandery, ale udało się rozpocząć proces jego ojca. Jest na ukończeniu, jako przykład wzorowego ojca rodziny ukraińskiej, który wychował wspaniałego patriotę. Już sprawa jest na ukończeniu. I właśnie tą religią stała się zarówno w okresie międzywojennym, jak i współcześnie religią stała się właśnie tradycja. To jest właśnie rzecz ciekawa. I to, co było podczas tradycji, co było dawno, a więc wszelkiego rodzaju morderstwa, zabójstwa, ludobójstwo, rzezie, to wszystko ma być pielęgnowane i temu należy oddawać cześć. Głównym jednak przywódcą nacjonalistów, czy chcemy, czy nie chcemy, jest właśnie Andrzej Szeptycki. Nie mówię Andrzej Szeptycki, bowiem był obywatelem polskim i pochodził z polskiej rodziny. Dla niewtajemniczonych przypomnę, że przecież to wnuk Aleksandra Fredry. Jego pałac był schronieniem dla tych, którzy mieli wilcze bilety pracy, nie mogli dostać, dla tych, którzy powracali często z więzień. Bardzo często właśnie też finansował działania czasopisma, książki, te, które właśnie oun wydawał. No i tak dla przykładu na Polskiej Szkole nr 24 we Lwowie znajduje się właśnie ta tablica, która jest po stronie bodajże tutaj prawej. Drugim takim ciekawym człowiekiem, aczkolwiek działającym nieco w ukryciu, był błogosławiony Jozafat Kocyłowski. Właściwie chłop Józef Kocyła, pochodzący spod Sanoka, z Pakoszówki, który kiedy został bazylianinem, został wypromowany właśnie przez Rusinów na duchownego. To jest zdjęcie zrobione z okazji zaciągu do SS Galizien, które miało miejsce w 1943 roku w Przemyślu. Przemawia. Tych zdjęć jest o wiele więcej i nawet Laboratorium Cyfrowe takie zdjęcia posiada. Proszę Państwa, właśnie osoby duchowne odegrały znaczącą rolę w tym tworzeniu kolejnego etapu nacjonalizmu, bowiem jedynym środkiem przekazu informacji były cerkwie grekokatolickie. Nie było innej możliwości. Były środki finansowe i były cerkwie. W zależności od położenia tych cerkwi, mniej na terenie diecezji przemyskiej, to była potężna diecezja, bo sięgała niemal od Krakowa po Żółkiew, ale bardziej w diecezji, a diecezji lwowskiej te działania nacjonalistyczne były hodowane, propagowane i wzmacniane przez duchowieństwo i ich dzieci. Między innymi właśnie to duchowni grekokatolicy Wypromowali osobę Romana Szuszki. To jest ten człowiek, który stworzył Legion Ukraiński, wcielił go do armii słowackiej Wernolak i ta armia w 1939 roku, 1 września, weszła do Polski na odległości mniej więcej od Zakopanego po Salę, bo o tym często zapominamy. Nie 1 wrzesień to nie tylko Niemcy, ale także i armia słowacka. I u boku tego właśnie potężnej armii wszedł Legion Szuszki, pułkownika Romana Szuszki, który w Jaśliskach stworzył Republikę Ukraińską. Przez kilka miesięcy wysiedlono, wyrzucono Polaków, na ratuszu była flaga ukraińsko-sino-żółta i właściwie dokonywano pacyfikacji okolicznych wsi. W tym rzecz ciekawa, że w tym legionie było takie zjawisko, iż każdego msza żołnierze rozpoczynali od nabożeństwa cerkiewnego udział właśnie w tych różnych działaniach, w tych różnych walkach. Znowu nam się przeplatają te wszystkie elementy właśnie duchowne, religijne oraz te elementy świeckie. Żołnierze Szuszki później rozpłyną się niejako na terenie Galicji Wschodniej oraz zasilą kolejne inne elementy wojskowe. Największym takim zjawiskiem, można powiedzieć, które dotyczyło w takiej ekspansji właśnie myśli ukraińskiej, niepodległej Ukrainy, była próba powołania państwa ukraińskiego, jak nazywali Ukraińcy odnowienia państwa ukraińskiego. Otóż zdjęcie wiec ukraiński na przemyskim rynku w 1941 roku. 1 lipca miała być ogłoszona w 1941 roku samoistna Ukraina. Ukraińcy zażądali, aby wprowadzić na terenach zajętych przez Niemców język ukraiński jako urzędowy obok niemieckiego, aby wprowadzić karbowańca obok wojennej waluty młynarki. Pewno przeszkadzam w rozmowie w takim momencie, ale przepraszam, będę mówił dalej.
Proszę pana, nie można, pan przeszkadza.
I oczywiście Niemcy początkowo akceptowali te działania, aczkolwiek wystraszyli się, że może dojść rzeczywiście do powstania tej potężnej, samoistnej Ukrainy nie na terenie zajętych przez Niemców, ale obok Niemców. I tutaj muszę nieco wrócić, proszę Państwa, do faktu, kiedy to Szeptycki poprzez Banderę i przez innych rozmawiał nie bezpośrednio, ale przez pośredników z Hitlerem i otrzymał zapewnienie, że powstanie taka wielka Ukraina. Zresztą dwa ośrodki tuż przed wojną, Gdańsk oraz Wrocław, jak później także Berlin, to były siedliska, gdzie ta myśl, ta ideologia ukraińska była przekuwana w czyn. W jaki czyn? Współpracy z Niemcami. I bardzo często można wyczytać w ukraińskich materiałach historycznych to, że Można przeczytać to, że właśnie błędem Niemców było niepozwolenie Ukraińcom na stworzenie własnego państwa, bo przez to zostali osłabieni i nie mogli pokonać Związku Sowieckiego. Kolejnym takim elementem, kolejnym takim krokiem, który należy zauważyć, to było uchwalenie w 1941 roku przez Wielki Zbór Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów hasła decyzji, że Ukraina ma należeć tylko do Ukraińców. A więc krótko, kto nie jest Ukraińcem, nie ma prawa egzystencji w tym państwie. To jest rok 41. Wyłączność Ukraińców do ziemi ukraińskiej etnicznej była wielką efemerydą, bowiem w żadnym podręczniku ukraińskim nie znajdziemy informacji, co to są ziemie ukraińskie etniczne. Oczywiście, jeśli weźmiemy podręczniki współczesne, to się dowiemy. Oczywiście tutaj chciałbym zacytować chociażby ojca Kosta Panasa, który w pierwszym wydaniu jednej ze swoich książek, Historia oczerki historii Ukrainy, odnotowuje istnienie najstarszego miasta ukraińskiego. Nigdy byśmy na to nie wpadli. Nie Kraków, nie. Księża Tadeuszu, ksiądz się myli. Najstarsze miasto ukraińskie nazywa się Jeruzalem. Tak. Zresztą możemy u Kosta Panasa przeczytać o innej ciekawej przeszłości, strona 38, Historia Ukrainy, gdzie po prostu pisze o tym, jak to Polacy między innymi wmieszali się w konflikt niemiecko-ukraiński w 1410 roku. Magnateria polska kupiła króla litewskiego i ten na prędce zorganizował Polakom wojsko i to wojsko polskie wyuczyło się ukraińskiego hymnu. Jakiego? Bogu Rodzica Dziewica, Bogiem Sławiena Maryja. Takie kwiatuszki możemy po ukraińsku wyczytać. Ale właśnie nie o tym chciałbym właśnie mówić, tylko właśnie o nieco innej rzeczy, że trzeba po prostu oczyścić, w 1941 roku pada hasło, oczyścić ziemię polskie zajmańców. Kto jest zajmańcem? Ten, kto przyszedł na tę ziemię i nie ma prawa tam właśnie mieszkać. Zajmańcem jest Lach i jest Rosjanin. W zależności od opcji będzie także i jeszcze tym zajmańcem Żyd, Cygan, a później Rosjanin. To są zajmańcy. I aby tę sprawę oczyścić, Niemcy godzili się niejako na to, bo nie będę tu rozwijał tematu, jaka była współpraca Kanalisa chociażby z Banderą czy z innymi. Natomiast powołano w 1941 roku bardzo ładną, właśnie miała być to dywizja, ona się rozwinęła, to był taki właśnie potężny kureń o niemieckiej nazwie Nachtigall, Słowiki. Oni właśnie mieli jako słowiki, mieli zwiastować przyszłość nowej Ukrainy. Żołnierze właśnie Nachtigallu, którzy wkraczają 1 Lipca do Lwowa Legion Ukraińskich Nacjonalistów i oni właśnie ogłaszają, że tutaj ma być wolna Ukraina. Na murach rozlepia się takie duże plakaty, że Polacy Lwów mają opuścić. Oczywiście również ci żołnierze plakatowali Lwów, także inne miasta, takimi mniej więcej plakatami, które w dosłownie niemal tłumaczeniu te hasła brzmią: Lachów, Żydów, komunistów niszcz bez litości, nie miej szacunku dla wrogów ukraińskiej rewolucji narodowej. Pojawia nam się nowe zjawisko, jest właśnie rewolucja narodowa. No ciekawe właśnie zupełnie hasło. 1941 roku został proklamowany akt odnowienia państwa ukraińskiego jako rządu Jarosława Stećki. Oczywiście nie będę tej deklaracji czytał. Ważne jest podkreślenie to, że ramię w ramię Ukraińcy idą z Niemcami i budują wielką Ukrainę. Oczywiście Ukraina ma być wielka, suwerenna władza, ma panować ład i porządek, oczywiście pod przewodem Stefana Bandery i wielu innych osób. Proszę Państwa, i wtedy zaczęli się Niemcy według Żydów ukraińskich bać Ukraińców, bo Ukraińcy byli w sile, mieli rząd i mieli armię. Nie potrzeba o tym chyba tutaj szczegółowo mówić. Oczywiście też wiernopoddańcze hasła kierowane pod adresem samego Adolfa Hitlera. Ja muszę tutaj znowu wrócić do sługi Bożego Andrzeja Szeptyckiego, który to właśnie kilkakrotnie podczas II wojny światowej kierował wiernopoddańcze i osobiście podpisywane deklaracje, na przykład z okazji wejścia do Lwowa, później z wejścia do Kijowa. Wiele takich zachowało się materiałów. Tutaj odsyłam do publikacji chociażby pana Włodzimierza Osadczego, który notorycznie Kongregacji do Spraw Świętych takie dokumenty przesyła. Znaczną rolę w budzeniu i podtrzymywaniu nastrojów antypolskich, zwłaszcza w okresie tu poprzedzającym wojnę i sam wybuch wojny odegrała prasa ukraińskojęzyczna. Niemal w całości była finansowana przez kurię arcybiskupią obrządku grecko-katolickiego we Lwowie i zwłaszcza ukraińskie Słowo. Tam między innymi możemy przeczytać jeszcze przed rokiem 1941 hasła z propozycjami, żeby na przykład we Lwowie zakazać mówić po polsku, czy by Polaków zorganizować w getto. I to się później pojawia, kiedy właśnie wchodzą czytelnicy tych czasopism, pojawia się właśnie we Lwowie. W lutym 1943 roku podczas trzeciej konferencji ounowcy zdecydowali o przeprowadzeniu wobec Polaków akcji mającej na celu ostatecznego rozwiązania sprawy polskiej. 1 marzec.
W międzyczasie mamy tworzenie dywizji SS Galizien z Hałyczyna. Przeszkolenie w tej dywizji przeszło niemal 58 tysięcy junaków ukraińskich. Oni wszyscy później zasilą oddziały UPA, podobnie jak i około 80 tysięcy policjantów ukraińskojęzycznych w służbie niemieckiej, którzy na pewne hasło przejdą do lasu, jak oni to mówią, i staną się partyzantami, to znaczy, mówmy po polsku, staną się bandytami, tak, którzy będą zabijać. I stąd w dzisiejszej literaturze ukraińskojęzycznej przeczytamy, że była wojna polsko-ukraińska, wojna, którą wywołało AK, UPA walczyła, a przy okazji ginęli ludzie. No, zginęło kilka tysięcy Polaków i kilkadziesiąt tysięcy, jak piszą Ukraińcy, Ukraińców. Właśnie SS Galizien, 58 tysięcy przeszkolonych żołnierzy. Część z nich żyje do dzisiaj w Toronto, w Argentynie dobrze się ma i antypolskie paszkwile produkuje. Jeden z przywódców UPA tak właśnie się wypowiada i na tym zakończę, bo mój czas powoli, panie Piotrze, mija, mimo uwagi. Pan mi przyniósł karteczkę, że 5 minut, jeszcze mi zostało 2 minuty, ja mam co gadać przed sobą. Tak. Proszę państwa, przeczytajmy. Jeśli chodzi o sprawę polską, to nie jest to zagadnienie wojskowe, tylko mniejszościowe. Rozwiążemy je tak, jak Hitler sprawę żydowską, chyba że usuną się sami. Jak usunąć się z ojcowizny? Jak dzisiaj opuścić nam Kraków, czy nasze ziemie rodzinne, przenieść się na przykład pod Kopenhagę, czy pod Hamburg, czy gdzieś pod Paryż, to nie jest nasza ojcowizna. Chyba że usuną się sami. Sami się nie usunęli, więc dokonano tego, o czym właśnie mówimy. Dokonano tego, że około 130-150 tysięcy naszych rodaków nie ma grobów, do dzisiaj spoczywa w zbiorowych mogiłach, spoczywa w studniach, w rowach, w jeziorach, rozszarpanych przez psy, a ci, którzy pozostali, nie mają gdzie 1 listopada zapalić świecy. I właśnie o tym mówimy. Rozwiązano sprawę, tak jak sprawę żydowską, dokonano świadomie, dobrowolnie Holokaustu, zlikwidowano Polaków. Nie wypędzono, bo ci, których się wypędza, mogą wrócić. Tylko tak i dlatego właśnie o tym musimy mówić i przypominać. To w wielkim skrócie dwudziestolitowym, jaka była geneza tego, co dokonało się w 1943 i w następnych latach. Dziękuję bardzo.